Jesteśmy w pięknym domu na osiedlu Konstancja. Wchodzimy do dużego salonu połączonego z jadalnią oraz otwartą kuchnią. Mamy tutaj część wydzieloną, która może pełnić rolę gabinetu bądź biblioteczki. W salonie jest kominek oraz salon jest otoczony pięknie utrzymanym ogrodem. Kuchnia wyposażona jest w wysokiej jakości sprzęty. Jest tutaj lodówka na wino, płyta indukcyjna, w zabudowie piekarnik, mikrofalówka oraz ekspres do kawy. Na tym piętrze znajduje się jeszcze toaleta, wykończona w wysokiej jakości kamieniu oraz fazowanych lustrach od podłogi do sufitu. Przejdziemy do dużego garażu, w którym znajduje się również filtr do wody. Przechodzimy do zaplecza. Jest tutaj dużo miejsca na przechowywanie oraz duża zamrażarka w zabudowie. To pomieszczenie bezpośrednio połączone jest z kuchnią.
Przejdziemy teraz na górę. Mamy tutaj główną sypialnię, która posiada podpięcie instalacji telewizyjnej, klimatyzację, własną garderobę oraz luksusowo wykończoną łazienkę. Łazienka posiada również telewizję. Jest tutaj zarówno wanna, jak i prysznic. Wszystko zostało wykończone w wysokiej jakości kamieniu. Deszczownica została umieszczona w suficie. Wszystko jest naprawdę bardzo wysokiej jakości. W przedpokoju mamy szafy w zabudowie, lecz dla osoby, która naprawdę potrzebuje przestrzeni, znajduje się tutaj olbrzymia garderoba z bardzo dużą ilością schowków i szaf. W garderobie znajduje się również toaletka do makijażu. Na tym piętrze mamy niewielką sypialnię. Kolejny pokój, sypialnia. Pomieszczenia są oczywiście klimatyzowane. Oraz łazienkę. Tutaj również znajdziemy zarówno prysznic, jak i wannę. Przejdziemy teraz na najwyższe piętro, w którym znajduje się duży otwarty pokój, schowek oraz łazienka z sauną.
To piętro również jest klimatyzowane.